Kochani, dzisiaj będziemy robić, o Jezu, wam tak pokażę, takie żabki, takie pierścionki żabki, o tak wam pokażę. Tak, o Jezu, i ogólnie zrobimy ją w kolorze, oczywiście, zaraz wam pokażę, w zielonym. Potrzebujemy tylko dowolny kolor. Chcecie zrobić policzki, to możecie użyć różowego albo czerwonego i tutaj czarny na oczka. I no już zaczynam. A, jeszcze potrzebujemy takiego drucika. Już sobie ogólnie wycięłam przed. I no. O Jezu. Dobra. I możemy już nawlekać. I pierw musimy nawlec. O tak. Pierw musimy nawlec. Pierw musimy nawlec ten, o taki. I jeszcze, o Jezu. I tak, dowolny kolor, o tak. Dowolny kolor, który sobie wybierzecie. O tak. Tak nazwę, dowolny kolor. Tak, ale który sobie wybierzecie, bo ja na przykład sobie wybrałam ten zielony. O Jezu, dobra. O tak, bardziej wam tak pokażę. I no. Dobra. I teraz weźmiemy, o Jezu, teraz weźmiemy. Oj. Oj. Oj, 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 oj. Teraz trzeba przełożyć przez czarny i tak stworzyło się oczko naszej żabki. Teraz, o tak. Zielony nazwę dowolnym kolorem, tak jak już mówiłam. O tak. I tutaj. Cztery zielone potrzebujemy. Cztery zielone. Tak raz. O Jezu. I o Jezu, dobra, nie wiem, jak będzie mi dobrze. O Jezu. O Jezu, zaczekajcie. Potrzebujemy dowolny kolor, ale cztery dowolne kolory, powiem wam. No. Ale muszą być takie same, żeby to powstała żabka po prostu, a nie jakieś. Ale nie, możecie też jakąś kolorową żabkę czy coś, nie wiem, <laughs> jak to nazwać, ale okej. I dobra, o tak, mamy już cztery takie. Tak, raz, dwa, trzy, cztery. Tak, o Jezu. O tak, mamy tutaj takie cztery. O Jezu, mamy tutaj takie cztery.
Mamy takie tutaj cztery ogólnie. I teraz weźmiemy czarny. O Jezu. Dobra, sorki, ale o statyw uderzam ten. Uderzam rękami o statyw, więc no. O Jezu, dobra. Tak jak widzicie, uderzam. <laughs> Może nie widzicie, ale uderzam rękami o statyw. O Jezu, mi się trzęsą ręce. Dobra, pierwszy. Tak. I jeszcze trzy takie. O Jezu. Tak, tak. Jeszcze trzy dowolne kolory. O tak. Dobra. Jeszcze taki jeden. Dobra, tutaj mam. I teraz. O Jezu. Teraz, no, tak jak w tamtym było. Tak, tak jak w tamtym było. Oczywiście tak. I tylko tutaj przytrzymujemy. O Jezu. Tutaj przytrzymujemy. O Jezu, dobra. O Jezu, muszę tutaj bardziej, no tak, o tak, dobra, żebyście widzieli. Muszę to zrobić. Jak wam ucieka koralik. O Jezu, o Jezu. O tak, o Jezu. No nie wiem, o co chodzi. Dobra, no. Już mam nawleczone. Ale za daleko trochę, ale musicie się starać, żeby było o tak, żeby było tutaj oczko, ale ja akurat tak zrobiłam, po prostu no trudno mi było, a już nie chciałam po prostu zmieniać. No. I pokażę wam tak. O tak wam pokażę. O tak. O tak. I ja na przykład mam taki sposób, że biorę taki. Biorę o ten zielony i teraz na policzki chcę teraz zrobić policzki. Czyli biorę o ten i teraz dobra, i teraz 8 zielonych biorę. Tak, 8 zielonych. O kurde, spadł mi, ale no nie ten. Dobra, raz. No tak, o Jezu, sorki, bo trzęsę statywem. Dwa. Tak. Oj, <laughs> gdzie on jest? Oj, dobra. Muszę go wziąć teraz, o Jezu. Czekajcie. O, dobra, mam. Mam. O tak. Jeszcze kolejny. Zaraz, ile tu jest, bo już zapomniałam. O, trzy tu jest. Czyli jeszcze jeden. Czyli jeszcze jeden. Uwaga, uwaga. Nawleczony jeszcze jeden i kolejne cztery.
Dobra, jeden, jeden, dwa, trzy. I ostatni cztery. Nie taki. Za duży. O taki. O, jest. Cztery. O jest. O tak. Cztery. Tutaj mamy cztery. I już mamy 8 tutaj, ale musimy jeszcze kolejne 8, bo tutaj już mi się nie zmieści chyba tych 8 w sumie. No więc tutaj kolejne 8 musimy. Dobra, już nawlekłam te 8 kolejne. I teraz potrzebujemy o takiego, no jak chcecie, oczywiście policzki, tego różowego. Bierzemy i teraz zielony. Ojej, o dobra. I teraz tak. I teraz go po prostu, no, żeby powstał pierścionek. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. No dobra, już tutaj zawiązałam sobie. Jest. Już tutaj sobie zaplątałam. Tak mogę powiedzieć. I już macie gotowy pierścionek. O tak się prezentuje. O, dobra. O tak się prezentuje. Tylko tutaj wiadomo, musicie bardziej, żeby tu było oczko. O, bardziej przy tych koralikach. Po prostu. Ale no. I zapomniałam wam powiedzieć, że po prostu teraz będzie się bardziej pojawiało rzeczy DIY na przykład. No, rzeczy DIY i no, bo zapomniałam wam powiedzieć po prostu na początku. Dobra. I już się z wami żegnam. Pa, pa!